Dzień dobry Państwu. Ja po pierwsze chciałem pogratulować panu przewodniczącemu Sachajko inicjatywy, że na ten temat się rozmawia. Też w kontekście moich przedmówców pan profesor Henryk Banach mówił, że ważne jest, przepraszam, pan profesor Klonowski mówił, że ważne jest także przedstawienie tych wyników, które są finansowane ze środków publicznych, budżetowych, bo one z naturalnych względów budzą najmniejsze wątpliwości co do ich wiarygodności. Chciałbym od takiej deklaracji rozpocząć, że Najwyższa Izba Kontroli w całości jest finansowana ze środków budżetowych i oczywiście nie korzystamy ze środków żadnych prywatnych, w tym oczywiście środków operatorów telefonii komórkowej. Ja niezwykle żałuję, bo gdybyśmy się spotkali za półtora tygodnia, to ja bym już Państwu też mógł opowiedzieć o kontroli, którą właśnie kończymy. To jest kontrola działania organów administracji publicznej w zakresie ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym pochodzącym od urządzeń telefonii komórkowej. Niestety w przypadku tej kontroli część jednostek kontrolowanych złożyła nam zastrzeżenia, to troszkę wydłużyło, wydłużyło procedurę prezentowania wyników, ale obiecuję Państwu, że w, na początku maja, na początku maja będziecie się Państwo mogli z tymi wynikami zapoznać, ale troszkę też przypomnę, jeżeli Państwo pozwolicie, to o czym już Najwyższa Izba Kontroli mówiła. No, nie wiemy oczywiście, że te mamy do czynienia z jednej strony z ogromnym rozwojem rynku telefonii komórkowej, rośnie ruch sieci, rośnie oczeki-, rosną oczekiwania konsumentów, szczególnie młode pokolenie korzysta z sieci na bardzo wielu polach, ale z drugiej strony mamy takie oczekiwanie i ono jest absolutnie naturalne, że ten rozwój powinien być skorelowany z bezpieczeństwem wszystkich użytkowników sieci, a także bezpieczeństwem tych, tym bardziej może nawet bezpieczeństwem tych, którzy korzystają z tej sieci w znacznie węższym zakresie. Żeby Państwu zobrazować, przepraszam, ja miałem część sygnałów o tym, co było mówione, ale żeby Państwu zobrazować, o jakim rozwoju telefonii komórkowej mówimy, no to przecież jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku w Polsce mieliśmy trzynaście tysięcy stacji bazowych, na koniec dwa tysiące siedemnastego roku mamy ponad czterdzieści tysięcy. Nie mamy jeszcze dzisiaj danych, jak to wygląda na koniec dwa tysiące osiemnastego roku, za, za to nie ma żadnych wątpliwości, że liczba ta wyłącznie mogła ulec zwiększeniu. Kwestia ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym i Państwa liczna obecność na dzisiejszym spotkaniu najlepiej o tym świadczy, budzi bardzo duże zainteresowanie społeczne. Mamy tutaj ożywioną dyskusję w tym zakresie. Państwo sami wiecie najlepiej, że te poglądy w tym zakresie także są różne. Ja nie jestem tutaj w stanie oczywiście ocenić, za każdym razem warto dochodzić, kto przedstawia jakie wyniki, a w sposób szczególny to, co zresztą było powiedziane, Kto finansował dane badania, bo niestety jest często tak, że podmiot finansujący także stanowi pewien klucz do odpowiedzi, na ile możemy w sposób rzetelny, wiarygodny podchodzić do tych wyników badań, które, które są prezentowane. Z jednej strony oczywiście wiem, że tu dyrektor, pan dyrektor Instytutu Łączności mówił, że oczywiście prace nad pięć G trwają na całym świecie. Jeżeli my się zatrzymamy, to cytat oczywiście z pana dyrektora, nie będzie to korzystne, ale z drugiej strony nie sposób się też nie zgodzić z wypowiedzią pana profesora Janusza Mikuły, który powiedział, że społeczeństwo ma prawo wiedzieć, jakie są wartości emitowanego promieniowania elektromagnetycznego i w jakich miejscach w Polsce to wygląda. Chciałbym Państwa zapewnić co do jednej rzeczy, że cały nasz raport będzie jawny, także poprzednie raporty były jawne, ponieważ ustawa o Najwyższej Izbie Kontroli mówi, całość informacji o wynikach kontroli, którą prezentuje nasza instytucja, jest zawsze w całości dostępna dla obywateli. Tak w kontroli, którą przeprowadziliśmy trzy lata temu, to była kontrola postępowania administracyjnego związanego z budową i funkcjonowaniem stacji bazowych telefonii komórkowych. Wykazaliśmy istotne problemy i luki w przepisach prawa regulujących etap poprzedzający budowę lub modernizację stacji bazowych. Najistotniejsze, a mówię o tym, bo zmartwię Państwa, ale mimo tego, że te trzy lata temu pokazaliśmy te luki i te problemy, zdecydowana większość z nich nie została usunięta. Najistotniejsze to ustalenia, najistotniejsze ustalenia, jakie sformułowaliśmy po tej kontroli, to, że niejasne przepisy prawa sprawiły, że część stacji bazowych telefonii komórkowej funkcjonowała bez pełnej analizy ich oddziaływania na sąsiednie nieruchomości. W ocenie N I K u obowiązujące regulacje prawne nie gwarantowały należytego badania wpływu na zdrowie i jakość życia mieszkańców działających już anten, również w przypadkach znacznego zwiększenia mocy nadawanego sygnału. Najważniejsze problemy i nieprawidłowości w działaniach organów administracji, administracji architektoniczno-budowlanej były następujące. Po pierwsze, w Polsce mamy do czynienia z niedookreślonymi przepisami prawa budowlanego, które sprawiały, że kontrolowane urzędy nie badały oddziaływania stacji bazowych telefonii komórkowej na sąsiednie nieruchomości w przypadku znacznego, nawet o ponad osiemset procent zwiększania mocy zainstalowanych anten, ani też w przypadkach zwiększania ich liczby. Oddziaływanie anten na sąsiedztwo analizowano jedynie na nowo powstających stacjach. Niejasne przepisy w tym zakresie sprawiały, że nie było podstaw do weryfikowania, czy stacje komórkowe o zwiększającej się mocy nie wpłyną w niedopuszczalny sposób na sąsiednie tereny, w tym także na możliwość ich przyszłego, przyszłego zagospodarowania. Tymczasem zwiększenie mocy anten powoduje zwiększenie zasięgu oddziaływania pól elektromagnetycznych na otoczenie.
Administracja architektoniczno-budowlana w Polsce nie badała oddziaływania promieniowania stacji bazowych na sąsiednie nieruchomości, także w sytuacjach, gdy wysokość urządzenia nie przekraczała trzech metrów. Proszę Państwa, w Polsce w świetle istniejących przepisów prawa budowlanego zarówno część inwestorów, jak i organów administracji architektoniczno-budowlanej oraz nadzoru budowlanego traktowała stacje do takiej wysokości po prostu jako urządzenia, a te nie wymagają pozwolenia na budowę ani nawet zgłoszenia zamiaru wykonania robót budowlanych. Umożliwiało to w praktyce omijanie przepisów prawa budowlanego poprzez dokonywanie sztucznego podziału budowy stacji bazowej na wykonanie samej konstrukcji wsporczej na podstawie pozwolenia na budowę lub zgłoszenia zamiaru wykonania robót budowlanych, a następnie montaż anten jako odrębnych elementów o wysokości poniżej trzech metrów bez przeprowadzenia postępowania administracyjnego. Oczywiście oceniamy tą sytuację jako nieprawidłową. Najwyższa Izba Kontroli wskazała na niejednolitą wykładnię przepisów w tym zakresie także przez sądy administracyjne, a także na dopuszczenie przez wojewodów i organy nadzoru budowlanego stosowania wobec stacji bazowych procedury tak zwanej uproszczonej, czyli dopuszczenia do ich budowania na podstawie zgłoszenia zamiaru wykonania robót budowlanych. W ocenie N I K u niejasne przepisy w tym obszarze mogły sprzyjać dowolności postępowań organów, a tym samym oczywiście zwiększać ryzyko korupcji przy podejmowaniu decyzji w tym zakresie. Jakie problemy zidentyfikowaliśmy, główne problemy i nieprawidłowości w obszarze ochrony środowiska? Wraz ze zgłoszeniami środowiska, środowiskowymi instalacji wytwarzających pola elektromagnetyczne operatorzy telefonii komórkowej przedkładali urzędom wyniki pomiarów pól elektromagnetycznych. Pomiary te przeprowadzały na ich zlecenie akredytowane laboratoria, ale nie wszystkie wyniki zawierały jednak komplet istotnych danych. Pomimo braków skontrolowane urzędy nie wnosiły zastrzeżeń, głównie ze względu na autorytet certyfikowanych firm. Mówimy o tym, proszę Państwa, w oparciu o analizę moich współpracowników, kontrolerów N I K u, poszczególnej dokumentacji, która służyła do podejmowania decyzji. Ze względu na znaczenie tego problemu Izba zwróciła uwagę na potrzebę wnikliwego sprawdzenia, czy firmy certyfikowane w Polskim Centrum Akredytacji wykonują pomiary zgodnie z metodami określonymi przez ministra środowiska, w tym przede wszystkim w budynkach w sąsiedztwie stacji bazowych oraz miejscach dostępnych dla ludności, w których wcześniej stwierdzono natężenie promieniowania blisko dopuszczalnego poziomu. Dlaczego mówimy o tej akredytacji? Przepraszam, że odwołam się do innego przykładu. Kilka dni temu ogłosiliśmy badania dotyczące innych pomiarów, ale też istotnych społecznie, dotyczących pomiaru hałasu. I co się okazało? W Polsce na przykład jest przepis, który mówi: wykonawca drogi musi sprawdzić, je, czy nieprzekroczone są normy hałasu przy wybudowaniu autostrady, drogi ekspresowej.
Następnie administracja drogowa, czyli Generalna Dyrekcja to weryfikuje. Ale, proszę Państwa, co się okazało, to pokazała kontrola N I K. Wykonawca drogi zamawiał te badania w certyfikowanym laboratorium. Pomijam to, że jest to prywatna firma dla przykładu, ale ma certyfikację. A następnie G D A K weryfikowała te pomiary, czy wykonawca dobrze wykonał inwestycje, czy normy hałasu nie są przekroczone, zamawiając badania, które miały sprawdzić, czy poprzednie badania były prawidłowo u kogo? U tej samej firmy, która robiła te badania na rzecz, na rzecz inwestora. Pokazujemy Państwu, bo to są kuriozalne sytuacje. My oczywiście tą kontrolę zakończyliśmy wnioskiem, jak to się ładnie mówi, de lege ferenda o konieczności zmian przepisów prawa, żeby takie sytuacje wyeliminować. No nie można być sędzią we własnym sprawie. Nie może kontrolować ktoś, kto sam wcześniej tą robotę wykonywał, czyli de facto kontrolować samego siebie. N I K podkreśla, wracam już z powrotem do problematyki, problematyki oczywiście związanej z elektrosmogiem, że brakuje jednoznacznych przepisów prawa regulujących formę i układ prezentowania przez operatorów wyników pomiarów pól elektromagnetycznych. Stanowiły zaś one jedyne dokumenty umożliwiające organom ochrony środowiska ocenę dotrzymania limitów promieniowania, a tym samym określenia realnego narażenia ludności na promieniowanie. Skontrolowane przez nas urzędy nie były zobowiązane i nie przeprowadzały ocen oddziaływania stacji telefonii komórkowej na środowisko. Brak konieczności prowadzenia takich badań był efektem znacznego uproszczenia w dwa tysiące siódmym roku przepisów prawa w tym zakresie. Wprowadzono wówczas regulacje, wprowadzone wówczas regulacje nakazały analizować miejsce dostępne dla ludności wyłącznie w osi głównej wiązki promieniowania pojedynczej anteny. Wymagane analizy pomijały tym samym faktyczny, przestrzenny rozkład pól elektromagnetycznych emitowanych z danej stacji oraz promieniowanie sąsiadujących anten używanych przez innych operatorów. Co więcej, te uproszczone analizy przeprowadzane były także zgodnie z przepisami jedynie przed budową stacji w oparciu o dokumenty przedłożone przez samego inwestora. Nie były natomiast ponawiane w późniejszym okresie już podczas działania stacji telefonii komórkowej, nawet w przypadku wielokrotnego i znacznego zwiększania ich mocy przez operatorów. Operatorzy nie dokumentowali bowiem dokonanej przez siebie kwalifikacji środowiskowej przedsięwzięcia, lecz jedynie deklarowali brak konieczności uzyskania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. Jakie wnioski płyną z tej kontroli?
W związku z dokonanymi ustaleniami Izba wnioskowała o jednoznaczne i jednolite doprecyzowanie przepisów prawa dotyczących powstawania i modernizacji stacji telefonii komórkowych z zapewnieniem przeprowadzenia oceny powstającego lub poszerzającego się obszaru oddziaływania stacji bazowych na sąsiednie nieruchomości, również tych stacji, których wysokość nie przekracza trzech metrów. Zidentyfikowane przez N I K problemy nie zostały w większości rozwiązane do dziś. W sytuacji stwierdzonych przez Izbę w dwa tysiące piętnastym roku, delikatnie mówiąc, dysfunkcji systemu identyfikacji stacji bazowych telefonii komórkowej na etapie ich budowy i modernizacji, aktualnie jedynym sposobem miarodajnej oceny dotrzymania limitu P M są pomiary w otoczeniu stacji bazowych realizowane przez akredytowane laboratoria badawcze działające na zlecenie przedsiębiorców telekomunikacyjnych i oczywiście organy Inspekcji Ochrony Środowiska oraz Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Mamy absolutne przekonanie, że szczególne znaczenie ma rzetelność i miarodajność pomiar, a, pomiarów, a przede wszystkim ich ukierunkowanie na miejsca, w których występują potencjalne najwyższe poziomy ryzyka. Biorąc pod uwagę ustalenia z tej kontroli, Izba podjęła kolejną kontrolę w omawianym obszarze. To była kontrola działania organów administracji publicznej w zakresie ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym pochodzącym od urządzeń telefonii komórkowej. Proszę Państwa, no muszę się ugryźć w język. Mogę Państwu dzisiaj powiedzieć, że wyniki tej kontroli będą niezwykle interesujące i zachęcam Państwa do tego, żeby się z nimi zapoznać. Tak jak powiedziałem, będą one natychmiast po ich upublicznieniu zawieszone na stronie Najwyższej Izby Kontroli. Jeżeli Państwo później będziecie zainteresowani dialogiem, rozmową na temat tego, co będzie we wnioskach z tej kontroli, zarówno ja, jak i moi współpracownicy będziemy do Państwa dyspozycji. Najbardziej eufemistycznie powiem, że niestety nie będą to wyniki, które będą powodować nasz spokojny sen. Była tutaj mowa o tym, że oddziaływania elektromagnetyczne na ten sen mogą oddziaływać. Za to mogę Państwu zadeklarować jedną rzecz. Moja instytucja, ja osobiście jesteśmy żywotnie zainteresowani tą problematyką. Cały czas będziemy się jej przyglądać i ze swojej strony oczywiście w postaci prezentowania Państwu wiarygodnych, rzetelnych badań, a następnie propozycji rozwiązań poszczególnych problemów, tak w wymiarze organizacyjnym, jak i ustawowym. Dalej będziemy ambasadorem tej sprawy, żeby rozwój oczywiście tych nowoczesnych technologii jednak szedł w parze z bezpieczeństwem i zdrowiem obywateli. Dziękuję.